Jesteśmy na końcu Sadów Górnych. Za chwilę zaczniemy wycieczkę na górę Łysicę. Właśnie wsiadamy do naszego pojazdu i ruszymy w drogę.
Oczywiście żartowaliśmy z tym przejazdem, za to znaleźliśmy kapliczkę maryjną, którą zaraz zwiedzimy i Wam pokażemy.
Oryginalna, drewniana, na kamiennym fundamencie, solidnie zbudowana, kryta gontem kapliczka stoi przy nowym, czarnym szlaku na wschód od wsi, powyżej przysiółka Figlów. W pobliżu kapliczki znajduje się 5-metrowa studnia z kołowrotem i obok niej pompa działająca ze znakomitą wodą. Kapliczkę zbudowano miejscowymi siłami w 2016 roku. Lokalny wierszopis, podpisujący się Bolko Tutejszy, tak sprawę opisał. Fragment wiersza znalezionego w kaplicy z zachowaniem pisowni. Wykonawcą całości był majster Rosołowski z Wierchów podbolkowskiej wioski. Studnię wykopał z pomocą Krzysztof z Figlowa. Jest gontowy daszek, kamienna obudowa, iglaki młode, kwitnące latem kwiatki. Wokół studni i maryjnej mini chatki. Całość ufundował Marek K. z Cichego Figlowa, życzliwy ekolog, filozoficzna postać osobowa. Kochani, wszyscy, którzy przybyliście w to miejsce, jest proszonym o uszanowanie tego miejsca i tej przestrzeni. To miejsce zaprasza każdego, kto potrzebuje ciszy i spokoju dla wewnętrznej refleksji, znalezienia w sobie odpowiedzi na problemy i pytania, które niesie życie.
Po powzięciu informacji o istnieniu w tym miejscu na prywatnej ziemi źródła bardzo dobrej wody, powstał pomysł zbudowania studni i udostępnienia tej wody dla wszystkich. Woda, którą możecie nabrać, została przebadana przez sanepid i nadaje się w pełni do spożycia. Można ją nabrać wiadrem lub skorzystać z pompy.
Woda jest czyściutka.
Można się napić. Teraz troszeczkę odkręć. Tu zostawimy.
Piękne widoki. Bardzo ładna tutaj ten szlak czarny prowadzący na Przełęcz Pojednania i dalej do Gostkowa. A my udamy się tutaj do góry teraz, bezpośrednio na górę Łysica. No i zobaczymy, jakie tam są widoki stamtąd. Może nam się uda jeszcze w drugiej części dojść do Przełęczy Pojednania.
Bardzo ładne, urokliwe miejsce. Wszystkim się nam podoba. No chyba największą atrakcją jednak jest ta studnia, <laughs> bo dzieci chętnie też korzystają i patrzą, jak w ogóle takie coś chodzi.
Idziesz takim szlakiem, jesteś spragniona, idziesz się napić, idziesz dalej, tak?
Tak. Ale no właśnie przy okazji dla takich młodych osób to jest w ogóle jakaś nowość. Takich rzeczy już nie ma tak naprawdę. Gdzieś może na wsi, ale tak.
U nas się odkręca kran i leci woda, a tutaj trzeba albo podnieść to wiadro do studni i wrzucić, albo napompować się <laughs> pompą.
Tak, i zobaczyć, jak to kiedyś wyglądało.
Idąc teraz tam z tyłu mamy kapliczkę maryjną. No i udajemy się do góry w tamtą stronę, na szczyt Łysicy. No, znowu idziemy nie szlakiem. Szlak czarny prowadzi na Przełęcz Pojednania i pewnie gdzieś stamtąd skręca na szczyt Łysicy. Odnoga jakaś, ale no my idziemy po prostu najkrótszą drogą, jaką się da, dlatego że dzisiaj z nami idą nasze dzieci i trochę marudzą, więc staramy się skrócić jak najszybciej drogę.
Z drugiej strony Łysicy znajduje się źródło Strzegomki. Poszukamy tego źródła w następnej części naszego filmu. Przyjedziemy tu po raz kolejny już <laughs> sami. No i też zawitamy na Przełęczy Pojednania. Także śledźcie kanał, subskrybujcie. No i co? No i do zobaczenia na górze. Powinniśmy mieć jakąś tabliczkę. Łysa Łysica. Łysa Łysica. Czyżby to był szczyt Łysicy? Ale wiatr jest straszny wiatr. Ojejku. No ale ta śnieżka to po prostu piękna. Całe Pogórze Sudetów.